Witam Cię serdecznie, z tej strony Bartosz Dankiewicz. Dzisiaj chciałbym omówić z Tobą kreowanie pieniądza poprzez system bankowy. Chciałbym, żebyś to dobrze zrozumiał. Może posłużmy się przykładami. Przychodzi do Ciebie Kowalski, który ma 1000 zł. Prosiłeś go o pożyczkę. Kowalski akurat nie ma ten 1000 zł, nic nie ma zaplanowane, więc spokojnie może Tobie pożyczyć na rok czasu na 5%, bo oczywiście nie robi tego charytatywnie. Otrzymujesz ten 1000 zł, ale wpadłeś na genialny pomysł, ponieważ Malinowski też szuka 1000 zł. Pożyczasz więc ten 1000 zł Malinowskiemu, również na rok czasu na 10%. Fantastyczne, prawda? Zarobiłeś 5%. No to zobacz teraz, jak to robią banki. Wyobraź sobie, że bank centralny pożycza bankowi komercyjnemu 1000 zł. Może to zbyt skomplikowane. Uprośćmy. Kowalski, który nie wie, co zrobić z 1000 zł, ma nadwyżkę finansową, idzie do banku komercyjnego w celu założenia lokaty, czyli chce zdeponować 1000 zł. No, zależy też jak z której strony patrząc. Kowalski de facto pożycza bankowi 1000 zł na jakiś tam procent. Powiedzmy, że 5% w ciągu roku. Co teraz robi bank? Bank oczywiście przyjmuje gotówkę od Kowalskiego, księguje ją i robi z 1000 zł 1000 zł elektronicznych, czyli zamienia fizyczne pieniądze na postać elektroniczną. Natomiast bank w odróżnieniu do Ciebie musi odprowadzić pewne rezerwy. W przypadku prawa polskiego stopa rezerw obowiązkowych jest 3,5%, czyli bank komercyjny od 1000 zł odprowadza 35 zł jako rezerwy obowiązkowe. Różnica 965 zł. 965 zł, którą bank może przeznaczyć na kredyty. No jak myślisz, 5%? No nie, no oczywiście to będzie 10, 12, 15, może 23%. Tak? Zależy jaki kredyt. Ale powiedzmy, że bank bierze te 965 zł i lokuje w innym banku. Z drugiej znowu strony patrząc, pożycza innemu bankowi. Drugi bank komercyjny bierze 965 zł jako zapis elektroniczny, odprowadza od tego obowiązkową rezerwę, czyli 3,5% i wychodzi, że może pożyczyć, czyli skredytować kogoś na 931,23 zł. Sytuacja się powtarza. Drugi bank komercyjny idzie do trzeciego banku komercyjnego, wpłaca tam 931,23, czyli faktycznie pożycza temu trzeciemu bankowi 931,23. Sytuacja również się powtarza, czyli każdy bank komercyjny od depozytu musi odprowadzić rezerwę obowiązkową. Powstaje różnica, czyli kwota, którą można pożyczyć i tak dalej, i tak dalej.
Zobacz, 10 banków, 10. bank przyjmuje kwotę depozytu 725 zł 68 groszy, z tego odprowadza rezerwę i może pożyczyć 700 zł 28 groszy. Teraz sumując tylko te 10 banków, kwota depozytu przeniesiona przez Kowalskiego, czyli 1000 zł, urosła do 8563 zł. Przy czym wszystkie rezerwy odprowadzane przez każdy bank komercyjny, przez 10 banków komercyjnych, wyniosły niecałe 300 zł. Dziesiąty bank komercyjny może udzielić 700 zł 28 groszy pożyczki, co łącznie przez te 10 banków daje 8263 zł. Zobacz, 10 banków komercyjnych. Pierwszy przyjął 1000 zł, a one łącznie już mogą pożyczyć 8263 zł. Niesamowite, prawda? No i teraz, kiedy to się kończy? Czy to ma jakiś koniec? Oczywiście ma koniec. Kończy się wtedy, kiedy rezerwa obowiązkowa będzie równa 1000 zł, czyli równa kwocie pierwszego depozytu. Jak sobie dobrze przypominasz, Kowalski przyniósł 1000 zł w gotówce, więc rezerwa, kiedy wyniesie 1000 zł, to już jest koniec. Ale ten koniec jest dość odległy. Zobacz, 344 pozycje, 344 banki, fizycznie 344 kreacje pieniądza. Spójrz w tabelkę, mamy kwotę depozytu 1000 zł, stopę rezerw obowiązkowych, czyli tutaj jest stała 3,5%, teraz odciągnięta rezerwa oraz możliwy do pożyczenia kredyt. Przelećmy tą tabelkę. Koniec. Widzisz, jaka jest długa? Dopiero przy 345 operacji tutaj wychodzi 1000 zł. Co to znaczy? Że to już jest koniec. 345 operacji. Kwota depozytu z 1000 zł, sumując, wyszła 28 571 zł. Z czego przez te 344 banki mogły pożyczyć 27 571 zł. I jak myślisz, na jaki procent? <laughs> No pewnie, 10, 15, tak, 18, 23%. Zobacz, Kowalski pożyczył na samym początku 1000 zł. Powiedzmy, zrobił lokatę na rok czasu. Uzyska z tego 5%. A banki komercyjne pożyczyły 27 571 zł i nie na 5%, ale na 10, 15, 18, 23%. To jest zarabianie. Zobacz. System bankowy z każdej złotówki może wykreować 28,57 grosza depozytu. I teraz z każdej złotówki system bankowy jest w stanie pożyczyć 27 zł 57 groszy. Niesamowite, prawda? A wiesz, co jest bardziej niesamowite? Przypomnij sobie teraz swoją historię, jak Kowalski tobie pożyczał 1000 zł, a ty pożyczałeś Malinowskiemu. Wyobraź sobie historię, że Kowalski przynosi tobie 1000 zł, zapisujesz na lewej stronie w zeszycie, że otrzymałeś od Kowalskiego 1000 zł, A na prawej zapisujesz, że Malinowskiemu pożyczyłeś 17 tysięcy, że sąsiadce obok pożyczyłeś 10 tysięcy, a koledze ze studiów pożyczyłeś 571 zł. I zamiast pieniędzy wydajesz im zapiski na kartce. Nierealne, prawda? Pewnie, że nierealne. Za to się idzie siedzieć, tak? Jeżeli ktoś ci uwierzy w ogóle, nie wyśmieje. Natomiast jak zauważ, kreowanie pieniądza w systemie bankowym jest legalne. I tutaj nikt nie idzie siedzieć. Tutaj wszystko jest cacy. Więc co tutaj jeszcze robisz? Załóż sobie jakiś bank. Albo może prościej, kup jakiś bank.